Znudziły Ci się monotonne diety? Czas na coś, co naprawdę działa i smakuje wyśmienicie, czyli na dietę niskokaloryczną. Dieta niskokaloryczna jest dla Ciebie, jeżeli cenisz różnorodne menu, nie masz alergii pokarmowych, chcesz wpłynąć na masę ciała, zwiększyć ją lub zmniejszyć, albo po prostu chcesz rozpocząć przygodę ze zdrowym odżywianiem i poprawić swoje samopoczucie. Dieta niskokaloryczna jest smaczna i różnorodna, dzięki czemu nigdy się nią nie znudzisz. Wspomaga kontrolę masy ciała, poprawia samopoczucie i wspiera zdrowie. Dostarcza wszystkie niezbędne makroskładniki w odpowiednich proporcjach. Czego możesz spodziewać się w tej diecie? Węglowodany. Szeroki asortyment produktów zbożowych. Kasze, ryże, makarony, różnorodne warzywa i owoce, nasiona roślin strączkowych. Białko, zarówno z produktów pochodzenia zwierzęcego, takich jak mięso, ryby, jaja i przetwory mleczne, jak i roślinnych, nasion roślin strączkowych czy orzechów. Tłuszcze pochodzą z mięsa, ryb, orzechów, nasion, pestek, a także oliwy i olejów roślinnych. Pamiętaj, że tłuszcz jest niezbędny dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Błonnik. Spożywanie produktów pełnoziarnistych oraz warzyw i owoców bogatych w błonnik zwiększa uczucie sytości, reguluje apetyt i wspiera pracę przewodu pokarmowego. W razie pytań zapraszamy do kontaktu z naszymi dietetykami. Zachęcamy też do zaobserwowania mediów społecznościowych, gdzie znajdziesz więcej treści o zdrowym odżywianiu.